Cześć, witajcie moi drodzy. Krzysztof na kanale krzynol P V. Zabawka, którą miałem przedstawić już jakiś czas temu, ale dzisiaj ją sobie podłączymy, bo tu pewne zmiany chcę zrobić. To jest B M V siedemset dwanaście Victrona, czyli shunt z, no, z tym takim wyświetlaczem, co monitoruje akumulator. I ja, ja shunta mam, ale mm, wsadzimy tego jako główny, tak jak tutaj jest do akumulatora, czyli pierwszy od akumulatora, natomiast ten mój shunt, który jest, pójdzie jako pobór, jako sprawdzanie poboru energii pod kątem yy, no, produkcji, nie? Widzicie, tutaj mam ładowarkę, to jest ten shunt bieżący, czyli on sprawdza, co wpływa do akumulatorów. Tak, pięćset czterdzieści pięć z ładowarki, trzysta dziewięćdziesiąt siedem do akumulatorów, gdzie jest reszta? No reszta wychodzi gdzieś tam na mój falownik, który no nie jest w żaden sposób mierzony, no bo to nie jest Victronowy falownik. I ja tego shunta z tego miejsca wsadzę tutaj, na to wyjście. Zobaczymy, co się w ogóle będzie działo. Czy, czy on to będzie w stanie mierzyć osobno, czy co, czy, czy będę mógł to tak skonfigurować, że to będzie shunt do poborów, a nie do monitoringu akumulatora. Zobaczymy. A w to miejsce wsadzimy tego B M V-a. Mamy elementy systemu, czyli wyświetlacz z podłączeniem do shunta. Tym trzeba to podłączyć, taki nie wiem, czy sobie tego nie skrócę. No nieważne na razie. Stąd jest podłączenie też do systemu V E Connect. Dwa kabelki do zasilania, bo można monitorować sobie, załóżmy drugi monitor, drugi akumulator. To nie będzie mi potrzebne bynajmniej na razie. No i sam shunt, nie? Do niego idzie podłączenie wyświetlacza i do niego idą, no trzeba mu dać plusa minimum, żeby to działało, no bo to tylko masa nam przychodzi, minus, nie? A tu trzeba dać plusa i ja to wykorzystam z mojego shunta, który jest jeszcze czujnik temperatury, bo on też obsługuje czujnik temperatury. Te shunty to takie same nie, no bo tu jest Victron Connect wbudowany, nie? Więc tego zdejmiemy. Tu mam główny minus. Ciach. Tamten chyba odwrotnie będzie. No to tam główny minus pójdzie sobie tutaj, ten sobie pójdzie tutaj. I tu mam podejście plusa i podejście z temperatury. I to są dwa mm, przewody, które idą z tego miejsca. I one już tu są. Natomiast jak tego shunta będziemy podłączać jako miernik D C, no zobaczymy, jak to wyjdzie, no to do, do niego trzeba będzie dać plusa. Aż tu, a tutaj moje plusy już, już tam się nie mieści, nie? Jeszcze jeden kabelek. Um, potem mam te busbary, ale to w kolejnych krokach. Czyli co? Pierwsza rzecz to cyk, ile? pięćset watów idzie. No dobra, ale to będzie moment. Akumulator. Albo nie, to, to, to coś Wam pokażę.
Zobaczcie, wejdźmy w tego mm, shunta, który jest tam teraz. I tu jest historia fajna. Przyjrzyjmy się tej historii. To są jakieś tam wartości, które... Patrzcie, najgłębsze rozładowanie jakie się odbyło. sto cztery amperogodziny. To całkiem niezłe. Ostatnie dziewięćdziesiąt sześć. Średnie. Ile już tutaj przerobiło? Patrzcie, ten mój mm, zestaw akumulatorów na tym szancie bynajmniej pół megawattogodziny naładował i wyładował, nie? Widać. Ile dni, liczba cykli, ładnie liczy. No dobra, ale jego odczepimy, jego trzeba będzie zresetować do jakichś ustawień. A my w tej chwili, a my w tej chwili co trzeba zrobić? Słuchajcie, wyłączyć ładowarkę, żeby prąd przestał płynąć. Co mi da to? To po prostu to mi da wyświetlacz taki, który będę tutaj sobie miał. Dobra, Smart Solar pięćset watów. No teraz rano był śnieg, na koniec kwietnia, a teraz ładuję. Dobra, cyk, akumulator, ładowarka, wyłącz. Puch, puch, puch. Nie ma prądu. Jak nie ma prądu, można, nie, jeszcze prąd płynie. Słuchajcie, płynie prąd, no bo to jest zasilane. Nie, a to jest, jak tam pokazywałem na filmach, dwa czy trzy filmy temu, to jest podłączone na stałe do akumulatora. I no i czym ja to powinienem to rozłączyć? Powinienem to rozłączyć stronę A C. Ja rozłączyłem A C. No, to teraz wiemy, że na pewno żaden prąd nie płynie. Stop. Wszystko się zatrzymało. No ten się nie zatrzymał. Sobie pomruguję. I ten też nie, no bo one są podłączone bezpośrednio do plusa akumulatora, nie? No dobra, to trzeba to rozkręcić. No, mamy to roztegowane. I tu nasze dwa szanty. Smart Shunt i B M V siedemset dwanaście. I teraz tego kolesia bym chciał tak, nie? No i teraz jak go zamocować? Trytkami. Ta, tamten ładnie tu się złapał, a ten... No dobra, obmyślę jakiś plan. I przykręcamy, co tutaj jest za filozofia. O, i tak się będzie prezentował, nie? Tu dokręcamy, dokręcamy tak, aż żeby tu było płasko.
O, kabelek musi być ściśnięty na płasko. I pamiętamy, gdzie jest opisane. Tu jest opisane to e, load and chargers, a tu jest battery only. Czyli to battery only idzie do akumulatora, a to idzie dalej do B M S-a i dalej tutaj w obwody, nie? Plusowe. Dokręcam to mocno i co dalej? Możemy od razu tak, możemy od razu to zaczepić, bo jak zaczepimy tutaj te, te kabelki dwa i damy plusa, to to od razu zatrybi, nie? Czekajcie. Poskręcone. Ten zapięty do tego, tego sobie tutaj wsadzimy. O, ma taką ramkę, co mu spada. Dobra. Ramka do przykręcenia. Także w każdym razie niech on sobie tutaj siedzi. Przyciśnięty kartonem. I teraz tak. To zakręcone, to zakręcone. I teraz tu mamy B jeden i B dwa. Wyostrz. W B jeden wtykamy plusa. Plus tutaj na tym kabelku z temperaturą to jest czerwony. A czarny to jest sygnał temperatury. No więc wtykamy plusa w B jeden i zobaczymy, czy się coś zapali na wyświetlaczu. Wyświetlacz od strzała wystartował. To od razu wytknijmy też temperaturę. To jest tak, klik i, i klik. Samo te zatrzaskowe to są te konektorki. Capacity. Pojemność. No i teraz tutaj trzeba by się pobawić. Capacity, select. Select. No ja wpiszę, że mam select. sto pięć amperogodzin. Select. sześćdziesiąt. Aha. Teraz co właśnie na tym złączu B dwa jest? Czy jest jakiś select? Brak. Temperatura. Mid. Sla, czyli drugi akumulator, known, a ja mam temperaturę, select. No i patrzcie, pięćdziesiąt dwa przecinek osiemdziesiąt dziewięć. Elegancko mi to, to, to jak nie, nie muszę aplikacji za każdym razem odpalać, tylko sobie wejdę i zobaczę. E, moi drodzy, no to teraz co? Akumulator. Bum. Plusy poszły. B M S się obudził. Zaraz zobaczymy. I teraz yy, A C, to już załączę A C. A C się załączyło.
I poszła produkcja. To teraz idziemy do tego wariata, Smart Solar, akumulator, włącz ładowarkę. Pyk. Moc powinna zaraz nam się zasuwać. Niech wstanie M P P T. Dobra, poszło. No tu jakaś moc tam sobie poleci. No słonko się takie miałem w miarę zrobiło. Czy nie? Nie, już nie, przed chwilą było, już są chmury. Um, no ale trzysta watów niech se leci. No i teraz co, co nam się tutaj pojawiło? Patrzcie. Inne urządzenia. Smart B M V. A Smart Shunt zginął, nie? To teraz trzeba Smart Shunta zrobić zapomnij. Mm, a to tylko to hasło chyba. Tak, to będzie dar się teraz. Aha, nie będzie się dar, bo go nie ma. No dobra. B M V. Łączenie. Oczekiwanie na wprowadzenie kodu PIN. Tu jest chyba cztery zera. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok. Powiąż. Jeżeli nie możesz go znaleźć, to spróbuj sześć zer. No to jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Powiąż. Powiązane. I teraz trzeba go dodać do sieci. O, aktualizacja oprogramowania, teraz są rany. No dobra, robimy. No i patrzcie. Dwie minutki. Zaktualizowane. Mam to w sieci i teraz V R M. Nie, nie V R M. Jak to się robiło, żeby dodać do sieci? Tak, Smart Solar. Wejdźmy w Smart Solara. I tutaj gdzieś jest sieć. Tu. Sieć V E Smart. Skonfigurowany dla sieci w zasięgu dla tego, <clears throat> w zasięgu dla tego urządzenia nie ma. To idziemy w B M V A. W ogóle jakie informacje on nam tutaj pokazuje na pierwszej stronie? Napięcie, prąd, moc, amperogodziny, czas, coś tam. Tu by trzeba było jego, yy, nie pokazuj tu, tu, nie, żadnych pinów. Tutaj jest jakiś wykrzyknik. Yy, włącz szybki odczyt. Tak, włącz szybki odczyt. To są właśnie te takie Aktualizuj. Kolejna wersja. O, następna, batery monitor. No to aktualizujemy. I zrobiło znowu. <clears throat> Dwie minutki. No i teraz mamy tu, o, patrzcie, pyk, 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 pyk. Pięknie, ale dobra, wchodzimy w niego i musimy go doczepić do tego V E Smarta całego. Ciach. Jego parametry to sobie przejrzymy też. Sieć V E Smart. Dołącz do sieci. Do sieci mojej, Krzynol. I jestem. Przekazuję do tej sieci poziom napięcia i temperatury i prąd. Do tego mojego Smart Solara. No to tak to działa sobie poprzez te Bluetoothy. No i co ja tu mogę ustawić? Pojemność sto pięć, napięcie ładowania. Słuchajcie, to są jakieś informacyjne rzeczy. Ja nie wiem, do, do, do czego to jest. Co ja mogę sobie tu ustawić? No ja ładuję pięćdziesiąt cztery osiem. To na nic nie ma wpływu, to nic nie odcina, ten przyrząd tylko mierzy. Granica rozładowania. Jakiego rozładowania? Po co mi ta granica rozładowania? Nie wiem, do czego to służy, trzeba poczytać instrukcję. Załóżmy tam jakieś piętnaście, prąd, wykrywanie czasu. Yy, współczynnik Pikerta jest dla tych akumulatorów, o matko, jeden, mniej niż jeden dwadzieścia pięć. No ale to nie ma zna-, znaczenia, to w zależności od stania, temperatury, czegoś tam i czegoś, efektywności, próg prądu, stan naładowania sto procent, muszę ustawić synchronizację to potem, nie? Bo mm, wiecie, co trzeba zrobić? Powiedzieć mu, kiedy on ma sto procent. Ja to muszę taki dzień złapać, kiedy już się naładuje, kiedy wpadnie w tryb float i wtedy robimy synchronizuj sto procent i on wie, że przy tym napięciu jest sto procent, czyli moje pięćdziesiąt cztery tam osiem, coś w tym stylu, ale to jak się naładuje. A kalibracja prądu zerowego, trzeba było zrobić tak. Wywalić wszystkie znowu odbiorniki. No to już takie zabawy są, nie? A tu jeszcze mam przekaźnik, który mogę sterować, bo tam jest przekaźnik w nim z tyłu. <clears throat> I też mogę to robić. Dobra. Alarmy to tam nie. Przekaźnik. Odwróć przekaźnik, tryb przekaźnika, tryb ładowarki, tryb ręczny. No i tu mogę sobie, o, ty-, tym bym mógł sobie już za-, zarządzać moim, moim przekaźniczkiem. No dobra, to jest do przemyślenia. Przekaźnik niskiego, tryb manualny. Co to będzie? Manual control.
Ok. Tryb zamknięty. O, słyszę klika. <clears throat> Tryb ładowarki, czyli jakieś alarmy. Minimalny czas zamknięcia, odwróć przekaźnik, opóźnienie. A tryb domyślny, to co to jest znowu? No tutaj są takie, no, no, niski S O T, to go zamknij na przykład i u mnie to będzie robiło, że odłącz mój falownik. A wyświetlacz. Podświetlenie, zawsze włączone, prędkość przewijania, wskaźnik prądu, mocy zużycia, stanu temperatury, napięcia i tak dalej. Napięcie startowe niepotrzebne. Stan naładowania, dobra, niech będzie. Różne. Tryb monitorowania, monitor akumulatora, licznik energii D C. I to trzeba będzie na tamtym właśnie włączyć, jeżeli będzie taka opcja. Prąd shunt pięćset, shunt, temperatura. O, to już tam ustawiłem, że to jest temperatura Celsjusza, współczynnik, sieć smart. No i dobra. Stan naładowania sto procent. No nie jest sto procent, bo w tej chwili jest jakieś... Czekajcie, to weźmy mu, ustawmy, że w tej chwili nie ma sto procent. Akumulator. Ustaw na reset jakieś coś tam ręczne. No tutaj jest w tej chwili ze trzydzieści, bo to po nocy, w dzień się nie ładowało, dalej ustaw. A mówię wam, a to jest trzydzieści procent, a trzeba go przestawić na sto procent, synchronizować, jak będzie w pełni bateria. Dobra, tu mu podłączyłem, tam podłączyłem mu tego jednego. O, jeszcze nie podłączyłem. No i teraz to trzeba podłączyć tam. Czyli V E Direct, żebym teraz do, do Cerbo mógł się, <clears throat> że w moim w całym V R M systemie to, to widział. Więc to też podłączę z tyłu i zobaczymy, czy widać to na V R M-ie. O, patrzcie, jestem w V R M-ie, nie ma monitorowania akumulatora. Nie widać, co się tutaj dzieje. Konsola zdalna. To jest ta nasza, ten mój Cerbo G X. I teraz tutaj tak, ciach, menu. Można myszką latać. Nie mam tego wyświetlacza za kolejny tysiąc, bo już jak mogę tu myszką latać, to wiecie. Może kiedyś. No i mamy tak, urządzenia, które się zgłosiły. No podłączyłem go na kabelku, jest. Co mogę mu tu? Stan przekaźnika, stan alarmowy, alarmy, historia, urządzenie. Co tu jest urządzenie? Podłączony tak, V R Direct, nazwa, wersja, numer seryjny. No dobrze.
Alarmy, alarmy. Aha, to ja tu mogę sobie tutaj coś konfigurować. Stan przekaźnika. Aha, to tylko jest podgląd stanu przekaźnika. No dobra. Zużyte tutaj... No to, to bzdury, no bo musi się naładować na maksa i wtedy to... Dobra. Ale gdzie jest teraz w ustawieniach, że to on ma być monitoringiem dla no, smart, smart Solarze, to nic tu nie ma. Ja na, na żywca podmieniłem i ona tutaj sama wskoczyła, samo to wszystko się robi. Ale tak, ustawienia. Konfiguracja systemu. Wyjście, monitor. O, tutaj był tamten. I teraz, o, ten jest monitoringiem. Pięknie. System pomiaru akumulatora tutaj, cyk. Pomiary z B M V mają być widoczne. Co tu mogą być? Widoczne. Nazwa jakaś. No nie, no dużo tego nie mam. Jakbyśmy mieli kilka, jak ten drugi będzie, to może zmienimy. I teraz tak, włączamy system D C. Cyk. Wejdź, włącz. I teraz zobaczcie, co się stanie tutaj. Zaawansowane, pulpit. O! Pojawiło się, moi drodzy, coś takiego. Akumulator oczywiście procentów ładowania nie podaje. Czemu? Powinien być procent naładowania. No ale mówię, no on jest teraz świeżutki, więc on nie wie jeszcze tak naprawdę, co się dzieje. Ale pojawiło się to okienko, słuchajcie, i tu na, na tą linię, o tu w tym miejscu chcę zapiąć mojego shunta. Takiego i ustawić mu, yy, że jest on monitorem odbiorów D C. I już nie będę miał, że tam idzie gdzieś, no bo, no bo to jest niemonitorowane przez Victrona, to jest system pozawiktronowy. Natomiast tutaj ta moc D C mi wystarczy, ile tutaj jest produkcji. I tutaj już się pojawiają takie słupki, o wtedy. Już kiedyś się tym bawiłem, no ale nie miałem możliwości pomiaru. A teraz ile mam ładowania i ile mam od razu zużycia. I to tutaj na tych wykresach będzie mi szło elegancko w całym Victronie. A, no i to się to mniej więcej odpowiada mocy A C, którą, którą ja produkuję sobie tu na potrzeby, nie? Garażu i tego, i kotłowni. E, chwila, moment i się zaktualizowało, to tutaj ładnie się wszystko połączyło. Tu jeszcze aktualizacja Cerbo mi wskoczyła, się zrobiła. No i teraz patrzcie, jak ładnie widać. <laughs> Bez shunta, nie? Bez shunta i po co mi ten shunt, jak ten sobie tutaj wyliczył? czterysta pięćdziesiąt osiem minus dwieście siedemdziesiąt dwa, sto osiemdziesiąt sześć. Nie potrzebuję tutaj shunta.
Tak naprawdę, no ale z samej ciekawości bym go podłączył. Żeby on tu był i żeby dokładnie ten prąd tu mierzył. No bo on tutaj mierzy prąd, tak? trzy i pół. Ale to jest, to jest mierzone, to jest wyliczone, nie mierzone. To nie jest fizycznie mierzone, tylko jest wyliczone. To ładowa prąd, moc z paneli minus moc D C daje tyle do akumulatorów. No dobra, zobaczymy, czy da się tutaj wepchać tego shunta. Także no w każdym razie ten B M V chodzi. Zobaczmy, co tam na nim się wyświetla na wyświetlaczyku, no i już. No i mamy. O, tu od razu sobie mogę spojrzeć, czekajcie, o co tutaj plus minus teraz, tak? Ile watów napiera, nie muszę zaglądać w aplikację i to, to, to o to mi chodziło. Procent naładowania to się jeszcze zrobi, temperatura, napięcie i prąd. Wszystko. Wszystko i tu nic więcej nie potrzebuję. To się świeci na niebiesko, nie? Tam można sobie w ustawieniach tego wejść i, i skonfigurować wyświetlacz, czy ma się świecić, czy ma się nie świecić. A ja chcę, żeby mi się świecił. Zaraz się wywalę. Mój system kolorowy jest taki w nocy. <laughs> No i on się świeci na niebiesko. O tak właśnie jest. No dobra. To w kolejnym odcinku to co? Tak jak mówiłem, te, tego shunta, nie? To, co idzie do przekaźnika. Tutaj widzę już dwie roboty. Jeżeli to ma, to ma tam z tyłu wyjście przekaźnika, którego można skonfigurować jako tryb odwrotny, czyli włącz tam generator, a u mnie ja to sobie zrobię wyłącz, wy, wyłącz obciążenie. Jeżeli to się tak uda skonfigurować pod przekaźnik, to by była bomba. Wtedy ten przekaźnik byłby sterowany yy, tym urządzeniem, czyli tak naprawdę odcięcie przy jakimś tam napięciu. Sam przekaźnik. Ten też się od, odcina sam, ale wolałbym to przekaźnikiem sobie tutaj, nie? Dobra. W kolejnym odcinku ten przewód, trzeba będzie tego shunta tutaj wsadzić. O. I ten przewód jeden dać do e, baterii minus. Baterii minus to będzie... Czekajcie, to wtedy trzeba będzie zrobić tak. Stąd wziąć, stąd wziąć baterii minus, bo to jest baterii minus, czyli stąd dotąd. A ten, co idzie na falownik, do drugiego końca. Tu trzeba będzie dodać mu podłączenie V E Direct. Skup się. O, to jest V E Direct. No i tutaj plus, plusa mu dać. No i tutaj jest pewien problem, no bo plusa musiałbym albo stąd tutaj jakoś sobie ciągać, albo aż stamtąd. A tutaj nie mam miejsca, tak jak mówiłem, na przykręcenie już kolejnej. No bo tutaj tak, plusy od B M S-a, plusy od balancera, plus właśnie od Victrona, drugi plus od Victrona, bo to idzie do Cerbo.
No i główny plus tutaj, albo ewentualnie stąd wziąć tego plusa do, do niego, nie? Stąd. Dobra, ale to w kolejnych odcinkach będziemy się bawić z tym przekaźnikiem. Ciekawe, jak mi się uda. Pozdrawiam, moi drodzy. Hejka.